Abrakadabra! Pewnie znacie to słowo. Z jednej strony brzmi tajemniczo, no <laughs> ale z drugiej jest bardzo popularne. Pada ono w bajkach, filmach i podczas pokazów iluzjonistów. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, czy to dziwaczne słowo ma jakieś znaczenie? Odpowiedź na to pytanie może Was zaskoczyć. Abrakadabra to nie jest tylko zlepek bezsensownych sylab, a potężne magiczne zaklęcie. Ta magiczna formuła jest znana i używana przez magów i osoby parające się wiedzą tajemną już od czasów starożytnych. De Medicina Praecepta Saluberrima to książka medyczna napisana wierszem w okolicach drugiego wieku. Napisał ją rzymski uczony Serenus Samonicus i to właśnie w jego dziele znajdziemy pierwszą wzmiankę o abrakadabra. Rzymski uczony w rozdziale pięćdziesiątym pierwszym swojego traktatu medycznego umieścił taki oto trójkąt. Właśnie tutaj go widzicie. Jeżeli słuchacie mnie, a nie oglądacie, to polecam spojrzeć teraz na ekran. Ta odwrócona piramida składa się z wyrazu abrakadabra, który wraz z tym, jak trójkąt się zwęża, zmniejsza się ilość liter w wyrazie. Ostatecznie trójkąt kończy się na literze A. Warto jednak podkreślić, że nie jest pewne, czy Serenus sam wymyślił to słowo. Istnieje dużo wątpliwości na ten temat i niektórzy badacze są zdania, że zapożyczył po prostu tę magiczną formułę, a w rzeczywistości jest ona o wiele, wiele starsza. I pewnie zastanawiasz się, czemu akurat abrakadabra, a nie jakieś inne słowo i czemu ono tak się ucinało, aż powstawała piramida. Istnieje wiele teorii, skąd wzięło się to słowo. Niektórzy badacze są zdania, że abrakadabra wywodzi się z aramejskiej frazy avra kedabra, którą można przetłumaczyć na tworzę, gdy mówię. Inni są zdania, że abrakadabra to tak naprawdę arabska formuła abran kadabra, która oznacza niech zostanie zniszczone. Jeszcze inna teoria mówi, że słowo to wywodzi się z hebrajskiej formuły, która oznacza Ojciec, Syn i Duch Święty. Ostatnia teoria na temat tego, skąd wzięło się abrakadabra, jest naprawdę, naprawdę ciekawa. Ma ona związek z pewną gnostycką sektą związaną z filozofem Bazylim z Aleksandrii, która zrodziła się w drugim wieku naszej ery. Zgrupowanie używało terminu abraxas, które miało oznaczać najwyższą istotę. Niektórzy uważają też, że jest to imię demona. Po czasie słowo wyewoluowało do abrakadabra. Ponadto formułę abrakadabra można znaleźć wrytą na kamieniach i biżuterii czy klejnotach, które niegdyś używano jako talizmany. Niewątpliwie słowo to związane jest z magią, ochroną i siłą wyższą.
Ale dlaczego było i wciąż jest ono zapisywane w formie piramidy i odwróconej piramidy? Żeby to zrozumieć, trzeba sobie uświadomić, że jest to pewna technika magiczna, która polega właśnie na zmniejszaniu wyrazu do jednej litery. Tak stworzone formuły magiczne się recytowało i nadal recytuje, śpiewa i używa do medytacji. Rzekomo wraz z tym, jak zapisane słowo maleje, tak też znika to, czego chcemy się pozbyć. Dlatego też badacze są zdania, że taka technika służy głównie wypędzaniu, ochronie i właśnie pozbywaniu się. Także w te schematy trójkąt z abrakadabra bardzo się wpisuje, ponieważ rzymski uczony zalecał w swoim dziele medycznym noszenie takiej odwróconej piramidy w formie amuletu. Było to polecane szczególnie tym, którzy cierpią na malarię. Zdaniem Serenusa taki amulet miał cofać chorobę i finalnie sprzyjać całkowitemu wyleczeniu. I wyobraź sobie, że siła tego amuletu nie została zapomniana wraz z upadkiem Imperium Rzymskiego. Wiara w moc odwróconej piramidy z wyrazu abrakadabra przetrwała do średniowiecza. Ludzie wierzyli, że noszenie w formie ochronnego amuletu e, zawiniętego kawałka pergaminu ze słowem abrakadabra ochrania przed pechem i złym okiem, urokami i demonami oraz sprzyja leczeniu przeróżnych dolegliwości. Szczególnie popularne było podczas zarazy, która miała miejsce w tysiąc sześćset sześćdziesiątym szóstym roku w Londynie. Ludzie wierzyli, że taki amulet chroni ich przed zachorowaniem i odejściem ze świata żywych. W średniowieczu noszono amulet z formułą abrakadabra na dwa sposoby. Odwrócona piramida miała za zadanie pozbyć się chorób, pecha i nieszczęścia, a piramida skierowana czubkiem do góry i zawieszona na szyi miała sprzyjać osiąganiu sukcesów i przynosić szczęście. Richard Webster w swojej książce o amuletach i talizmanach napisał, że amulet z magiczną formułą abrakadabra powinien być noszony przez około dziewięć dni. Po tym czasie właściciel powinien pozbyć się go, <laughs> ale nie byle jak. Jest do tego specjalna instrukcja. Amuletu należy pozbyć się przed świtem, wyrzucając go przez lewe ramię, to jest, <laughs> u mnie to jest to ramię, <laughs> ja mam ze stronami zawsze problem, do strumienia, który ma płynąć bez, bezwzględnie w kierunku wschodzącego słońca, które to symbolizuje triumf światła nad ciemnością i ostateczne wygnanie zła. Musicie przyznać, że brzmi to bardzo ciekawie. Swoją drogą polecam Wam tę książkę, jeżeli lubicie zgłębiać wiedzę o amuletach, talizmanach i ich historii. Link zostawiam Wam w opisie. Abrakadabra zdecydowanie nie odeszło w zapomnienie. Ta magiczna formuła pojawia się w wielu księgach i różnych rozważaniach szanowanych okultystów całego świata.
Istnieje w zasadzie niezależnie od wiary. Na przykład formułę tę znaleziono wyrytą na jednej ze ścian trzynastowiecznego kościółka w Walii. I co ciekawe, abrakadabra niegdyś była używana do wypędzania demonów podczas egzorcyzmów. To słowo możemy znaleźć w mniejszym kluczu Salomona, o którym niejednokrotnie Wam wspominałam. Jest to księga z takimi pieczęciami, które symbolizują imiona demonów i za ich pomocą można po prostu je przywoływać. W księdze tej zawarty jest rytuał z zaklęciem Abrach, abrach, abrakadabra. Sam Aleister Crowley badał tę magiczną formułę i finalnie zmienił w niej literkę C na H i tak powstało słowo abrahadabra. I gdzieś słyszałam, że Crowley uznał to słowo za najdoskonalsze, jakie istnieje. Niedługo potem słowo to zostało skojarzone z bogiem Horusem, który należy do egipskiego panteonu. Jest to egipski bóg nieba i taki opiekuńczy bóg reszty bóstw egipskich. Miał też głowę sokoła. Słowo to wykorzystywał w swoich rytuałach hermetyczny zakon Złotego Brzasku. Po dziś dzień ta formuła magiczna, abrakadabra, przyciąga i magnetyzuje całe społeczeństwa. Mówi się, że to słowo przyzywa ludzi, dlatego właśnie nie zostało zapomniane i jak pewnie cała masa innych magicznych, czy raczej uznawanych za magiczne formuł. Wielu ludzi wierzy, że abrakadabra, nawet wypowiedziane pod nosem, ale też noszone w formie słynnego amuletu w kształcie piramidy, ma wielką moc ochrony, uzdrowienia, przeganiania i właśnie dlatego nie zostało zapomniane. Do dziś można nawet zaopatrzyć się w amulet w kształcie słynnej piramidy. Sklep CZARYMARY ma taki w ofercie. Link zostawię Wam w opisie. Dajcie znać, czy znaliście historię słowa abrakadabra, a może kojarzycie jeszcze jakieś inne ciekawe powiedzenia, słowa, które mają ukryte znaczenie. Jeżeli film się Wam podobał, zostawcie proszę kciuka w górę, pamiętajcie też o subskrypcji mojego kanału, żeby żaden odcinek Was nie ominął. Do zobaczenia już niedługo.